Gdyby piętnaście lat temu ktoś powiedział mi, że będę odwiedzał swoich przyjaciół w słonecznej Hiszpanii, z niedowierzania dopytywałbym o szczegóły. Dziś, po jednej z takich wizyt, mogę opowiedzieć, jakie to uczucie. W nowym miejscu zawsze podchodzę do okna. Ta cywilizowana część mnie po prostu chce wiedzieć, co ją otacza, ale na takim pierwotnym poziomie upewniam się, że nic mi nie zagraża. Na obrzeżach Walencji zacząłem od spacerowania po okolicy. Minąłem paru miejscowych, zrobiłem trening w parku i oswajałem się z otoczeniem, jakbym miał tam zostać.
Na maksa uspokaja mnie morze. Tak i właśnie też uwielbiam to tutaj, że jest połączenie gór i morza. Walencja jest właśnie otoczona górami i tam właśnie pojedziemy w te góry. Z każdej strony praktycznie masz góry, nie? A jednocześnie masz też morze.
Góry? Nie pojechaliśmy, ale to nic. Spacer zagadką przy plaży był tak naprawdę rozsiadaniem się w rozmowach, otwartej przestrzeni i wolnym czasie. Czyli tym, co z przyjaciółmi po trzydziestce jest igłą w stogu siana, którą sami tam wrzuciliśmy. Będąc w Walencji obserwowałem też, jak to jest być rodzicem. I widziałem to jak baśniowy labirynt do przejścia, w którym każdy zakręt ma słodko-gorzki smak. Byłem w centrum miasta wieczorem i wiem już, że Walencja, podobnie jak Barcelona, znacznie bardziej podoba mi się za dnia. To wtedy pastelowe budynki schlebiają mi swoją urodą, a twarze przechodniów są jak okładki winylowych płyt. Zadzieram wtedy głowę, oglądam i zastanawiam się, kto ich tak pięknie urządził. Nad centrum góruje ten blok mieszkalny i wiem już, że na jego dach wejść nie można. Ale po co komu dachy, skoro tuż obok tego bloku, za murem, kryje się park, w którym chciałbym być liściem. Od estetycznych przeżyć też można zgłodnieć. I tu na ratunek przychodzi Tomek ze swoim piecem do pizzy. Po jedzeniu pewnie się zdrzemnąłem, a pod koniec dnia oglądałem z tarasu, jak słońce idzie być złote gdzie indziej.
Pomóc posprzątać? Mhm. Tak.
Nazajutrz pojechaliśmy z Misią na lekcję jazdy konnej, a potem znów wyrwałem się szperać w twarzach i podwórkach. Trafiłem do parku Turia, który przylega do centrum i jest w dawnym korycie rzeki. Może i w muzeum zobaczysz coś fajnego, ale to w parku poczujesz się najlepiej. Już wiesz, że to, co mnie naprawdę odpala, to budynki. Ten blok mieszkalny, zaprojektowany przez Antonio Cortez Ferrando w latach dziewięćdziesiątych, to spełniona nadzieja o zielonych przestrzeniach wspólnych dla mieszkańców jednego bloku. Poza basenem mowa tu o współdzielonych dziedzińcach, patio i fontannach wewnątrz kompleksu. Rezydencja Espai Verd jest nadzwyczajna i nie wiem, czy to dobrze, bo miejsca, które naprawdę odpowiadają na potrzeby ludzi, powinny być normą, a nie odstępstwem. Końcówka mojego pobytu była także początkiem mojego przeziębienia. To wtedy o resztkach sił dotarłem do Centrum Sztuki i Nauki. Jego budynki razem wyglądały jak szkielet Transformersa i mieszczą w sobie atrakcje warte spędzenia tam całego dnia. Nie wszedłem do środka. Przemknąłem po okolicy na miękkich nogach i zadawałem sobie pytanie, po co w ogóle wracać do Warszawy?
Kieszeń. Tak brzmi moja kieszeń.